Cześć, witajcie w kolejnym moim odcinku i teraz się loguję na moje drugie konto, ale jakoś się zalogować nie umiem. Yy, na tę Amelkę, ale mm, jest. Nie. Kto powie hej i ty? Okej, teraz nagrywamy. Siódmy level, no dobra, przyjmiecie. Niech ci będzie. Jeśli nie chcę się wymienić. Nie, nie wymienię się zmian. No kurde, czemu to konto się tak długo ładuje? Czekajcie chwilę, zrobię na chwilę pauzę, jak już się zaloguję na to konto, to do was wrócę. Okej, ja już jestem i te, y, zalogowałam się już na Amelkę. I tu mam dziesiąty level, a na tamtym mam siedemnasty. Jest spoko. Panuję nad tym kontem. I tu.